Sygnet z bursztynem. Od lat ciekawiło mnie, jak ten skarb Bałtyku jest obrabiany, pozyskiwany i w ogóle jaka wiąże się z nim historia. Jednak zanim do obróbki bursztynu przejdziemy, trochę o jego historii. I już słyszę te głosy, tak rano, a ten o historii. Spokojnie, to będzie ciekawa i skrócona wersja, zaufajcie mi. Więc zacznijmy. Bursztyn to miasto na Ukrainie, ale też kamień zwany skarbem Bałtyku, który występuje u wybrzeży wielu mórz na świecie. Między innymi możemy znaleźć go na nadbałtyckich plażach, a dzięki swojej powszechności od wieków wykorzystywany jest głównie w jubilerstwie. Bałtycki bursztyn szacuje się na wiek około, uwaga, 40 milionów lat. I to tyle z historii. A teraz o jubilerstwie, bo ten kamień stał się ozdobą niejednej szkatułki z biżuterią.
Panie najczęściej wybierają kolczyki, jakoś tak lubią chyba sobie mieć na zmianę. Być może jest to najprostsza forma tak zwanej dekoracji codziennej.
Co ważne, prawdziwy bursztyn w kontakcie ze słoną wodą morską pozostanie na powierzchni. Jeżeli wrzucimy go do słodkiej wody, opadnie na dno. A jeśli go podpalimy... Uła, szkoda, że nie możemy drogą telewizyjną przenieść tego cudownego zapachu. Wracając do biżuterii, której raczej nie podpalicie. Musimy pamiętać o tym, że bursztyn bursztynowi nierówny.
To są te takie chwile, gdzie przychodzi, znajdujemy jakiś bursztyn, w którym właśnie na zasadzie, że zupełnie coś niespodziewanego, znajdujemy w nim nagle jakiś niesamowity okaz robaka albo niesamowity kolor i tak dalej. To najczęściej się dzieje dopiero w momencie, kiedy odkryjemy tak zwaną warstwę wierzchnią, korę, kiedy coś tam do środka zajrzymy.
W Gdańsku możemy znaleźć wielu bursztynników, ale nie zawsze możemy zobaczyć, jak wygląda ich praca. Specjalnie dla Państwa zaglądamy z kamerą do pracowni, gdzie tworzy się te piękne dzieła sztuki jubilerskiej.
Sortuje się na co ma być, to będzie na wisior czy tu. I wpierw robimy coś takiego jak właśnie jak tutaj, to jest to, tak nazywam to odkrywka. Otwieramy i patrzymy, no co jest w środku, czy to jest, do czego on się nada, czy tam, no i właśnie czy przypadkiem nie ma jakiegoś, ja to nazywam gadziny.
Wygląda to na proste, więc gdy morze wyrzuci na brzeg bursztyn, czy możemy spróbować go przeszlifować i wypolerować samemu? Otóż tak, możemy. Albo i nie. Lepiej nie robić tego samemu. Do tego potrzeba lat praktyki.
W zawodzie samym to jest, ale to zacząłem jak właśnie, jak mówiłem przedtem, jako złotnik jeszcze pierwszy, uczyłem się, to jest od 77 roku.
Mowa o zawodzie, ale to też chyba pasja.
No, momentami tak, tak jak tutaj rzeczywiście ten bursztyn może być pasją, bo faktycznie to nie jest nudny kamień.
Bursztyn, poza tym, że wygląda przepięknie, ma też jeszcze jedną zaletę. Leczy. I to zostało potwierdzone. Poza tym każda bryłka bursztynu bałtyckiego ma, tak jak wspominałem wcześniej, około 40 milionów lat i była świadkiem wielu przemian w historii naszej planety.